Czuję się wyróżniona, ale drodzy Państwo, to nie jest mój za taki... Myślę, że to jest zasługa nas wszystkich. Burmistrzów obecnej kadencji, ale przede wszystkim wszystkich po kolei kadencji, czyli muszę wymienić pana Kowalczyka, Józefa, pana Tadeusza Filipiaka, panią Annę Pękałę. Dziękuję też przewodniczącym Rady Miejskiej. Cieszę się, że są wśród Państwa radnych, radni z poprzednich kadencji, ponieważ na ręce właśnie mogę <laughs> przekazać te podziękowania. dwadzieścia dwa lata pracy, bo to już wszystko Państwo powiedzieliście, ale jakoś nam się, myślę, darzyło. Zasługa wyniki w szkole to też to przede wszystkim zasługa nauczycieli, a ja stwarzałam atmosferę do pracy. No i myślę, że szczególne podziękowania też dla pani skarbnik, która różnie to bywało, ale zawsze coś zyskaliśmy. Było sprawiedliwie, ale zawsze szkoła zyskała. Zresztą no taka jest kolej rzeczy, że właściwie każdy dyrektor coś powinien zrobić. Więc ja jestem dumna wszystkim jeszcze tak radnym powiatowym każdej kadencji, ponieważ realizowaliśmy właśnie te programy różnego rodzaju, szczególnie ekologiczne. Dziękuję bardzo. I drodzy Państwo, prowadzenie szkoły to było zaszczytem dla mnie. Życzę nowej <laughs> dyrektor sukcesów i całej Radzie Pedagogicznej naszej. Ja dziękuję również Radzie Rodziców każdej kadencji. No właśnie pani Asia tutaj, cała rodzina wspomagała. Mamy też efekty. Jest pani Grażynka Nawara, która długo była przewodniczącą Rady Rodziców. Robiliśmy, robiliśmy bardzo dużo. Życzę Państwu przede wszystkim zdrowia, siły, żeby w tych czasach teraz trudnych, ale i też właściwie ciekawych, żebyście Państwo dużo, dużo <laughs> ciekawych inicjatyw organizowali i dużo wspierali szkoły i placówki oświatowe, bo tego potrzebują. No a ponieważ jesteśmy, ja przynajmniej taką patriotką lokalną, więc szczególnie cieszymy się, jak te sukcesy są w mieście Mszana Dolna. Pani burmistrz już rozpoczęła i też na ręce pani burmistrz po prostu życzę powodzenia w życiu osobistym, ale i też właśnie w tym zawodowym, w tej pięknej karierze na tym stanowisku. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję za to docenienie mojej pracy.
Tak jak powiedziałam, czuję to, te, te miłe słowa, to wszystko to jest adresowane do szkoły numer jeden. Serdecznie dziękuję.